Witam serdecznie, nazywam się Dariusz Legut. Od razu przepraszam, ponieważ nie jestem częstym, że tak powiem, obiektem nagrywania i takiej prezentacji, to mam tremę i to może wyjść różnie. Chciałem takich trochę konkretów przygotować i napisałem je sobie i widzę, że wyszedł mi z tego <laughs> referat. I chyba będzie najlepiej, jak ja to po prostu przeczytam, bo to wtedy może się w tych dziesięciu minutach zmieszczę. Ten dziesięciominutowy materiał nagrywam w dniu dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w celu przedstawienia moich za i przeciw jako kandydata do Krajowej Rady Koordynacyjnej E-Parlamentu. Trudno jest poznać człowieka w trakcie dziesięciu minut, dlatego postaram się mówić szybko i treściwie. W prawym dolnym rogu ekranu jest kółeczko zębate na YouTubie, które pozwala zmniejszyć lub zwiększyć prędkość odtwarzania filmu. Na początku powiem trochę o mnie, a następnie blokowa odpowiedź na cztery zadane pytania. Pod filmem umieszczę linki do innych materiałów, które pozwolą poznać mnie lepiej. Jestem wrocławianinem od urodzenia, czyli od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Od trzydziestu trzech lat jestem też związany z gminą Siechnice. Mam średnie wykształcenie jako technik elektronik. Od trzydziestu lat nieprzerwanie prowadzę własną działalność gospodarczą jako introligator poligraf. Mamy też małe rodzinne gospodarstwo rolne. Od czterech lat część gruntu uwolniliśmy od chemii, na którym uprawiamy topinambur i inne warzywa, również zioła. Jestem Polakiem, choć moje nazwisko na to nie wskazuje. Wywodzi się ono z pogranicza Francji i Niemiec. Prawdopodobnie jakiś żołnierz napoleoński zakochał się w Słowiance z Radomskiego i tu w tysiąc osiemset dwunastym roku pozostał, ale to jeszcze nie jest pewne. Co do nazwisk, to ważniejsze jest, co one znaczą, a mniej ważne, w jakim języku są napisane. Pan Żaba, litera z Wrocławia, wywnioskował, że Legut oznacza ten dobry i ja się tego trzymam. Dziadek mojej mamy nazywał się Pawlikowski, a babcia mojego taty była z rodu Polak. To na razie tyle o mnie. Zgłosiłem się do działania w Radzie, ponieważ jej rola będzie znacząca przy tworzeniu fundamentu normalności. Obowiązki Rady są ściśle określone w regulaminie. Ja dodałbym jeszcze jeden ważny element. Zapraszanie fachowców do udziału w komisjach tematycznych. Wyborcy parlamentu mieliby możliwość pozyskania opinii na różne bieżące kwestie. Grupa fachowców z danej komisji mogłaby głosować we własnym gronie, służąc w ten sposób radą dla członków. Rada mogłaby wdrożyć tworzenie narzędzi szkoleniowych służących do praktycznego poznania procedur wyborczych. Wiedza ta posłużyłaby w przyszłości do pokonania zaporowych barier stawianych przez ordynarną ordynację wyborczą, tak ją nazywam. Uważam, tak samo jak Wojciech Dobrzyński, że powinniśmy stanąć na starcie w wyborach do Sejmu, oczywiście tworząc własny komitet wyborczy, wybierając spośród nas twardych posłańców. Co to są twardzi posłańcy? To są tacy posłańcy, którzy na pytania zaczepki dziennikarzy, na przykład na pytanie, a jakie jest pana zdanie tam na jakiś temat? To taki posłaniec mówi, moje zdanie to moja prywatna sprawa. Jeżeli pani mnie zapyta o jakie jest zdanie moich y, mocodawców, czyli którzy mnie tu posłali, to z chęcią odpowiem. No i tam oczywiście będzie przygotowany, bo muszą być kuci na cztery nogi yy, i, że tak powiem, to muszą być dobrzy, dobrzy mówcy, żeby nie dali się zbić z tropu.
I w takiej sytuacji tu mogłaby się przydać moje doświadczenie. Od dwa tysiące piętnastego roku udzielam się w ruchu kontroli wyborów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w wyborach do Sejmu byłem koordynatorem Komitetu Wyborczego Jedna Polska we Wrocławiu. Byłem też kandydatem na posłańca z tego komitetu. Na stronie jedna polska kropka p l, to się pisze jeden polska kropka p l, w okręgu numer trzy widnieje szczegółowy opis mojej kandydatury. Tam jest też mój życiorys. W dwa tysiące dwudziestym roku zaangażowałem się w wybory prezydenckie i wziąłem udział we włocławskim spotkaniu pięciu kandydatów na prezydenta z kręgów patriotycznych. W tym spotkaniu brał udział także Wojciech Dobrzyński, który też kandyduje do naszej Krajowej Rady Koordynatorów. Dzięki zimnej krwi Wojciecha oraz mojej udało się nam rozładować negatywne emocje uczestników spotkania. Wojciech wie, co tam się działo. Dodatkowo przeforsowaliśmy wizję wspólnego działania środowisk, która mogła doprowadzić do przekroczenia bariery zaporowej stu tysięcy podpisów. Niewiele brakło. W dniu drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku osiemnastu z dziewiętnastu tych członków na tym zebraniu podpisało porozumienie o współdziałaniu i utworzeniu komitetu koordynacyjnego, współpracującego ze wszystkimi połączonymi komitetami wyborczymi. To była duża sprawa, naprawdę. Patrząc na, na te rozbite środowiska, to jest to szok. No, udało się. Nawet Olszański, yy, Olszański w to wszedł, także to już możecie wiedzieć, że to, było, to nie było byle co. W trakcie kampanii prezydenckiej pełniłem także funkcję koordynatora i pełnomocnika na Dolny Śląsk dla Komitetu Wyborczego kandydata na prezydenta Grzegorza Sowy, świętej pamięci Grzegorza. Kontaktowałem się także z Piotrem Radziszewskim, szefem Komitetu Wyborczego, wspomnianego wcześniej Grzegorza Sowy. Piotr Radziszewski też kandyduje do naszej Rady Krajowej z Piotrkowa Trybunalskiego. Współpracowaliśmy też z Łukaszem Zakrzewskim z Giżycka. Łukasz ostatnio w Łodzi świetny materiał zrobił o wyborach. Komitet Grzegorza Sowy z Łodzi lokował chętnych do pracy w obwodowych komisjach wyborczych. Był to mały, ale istotny sukces. Kandydat bezpartyjny pokonał pierwszą przeszkodę stawianą przez system. Potem trzeba było zebrać sto tysięcy podpisów. No niestety się nie udało. We wspomnianym wcześniej działaniu w Komitecie Jedna Polska w trakcie wyborów do Sejmu brali w nim udział niektórzy obecni kandydaci do naszej Rady. Małgorzata Łabęcka z Wrocławia, moim zdaniem kobieta o łagodnym usposobieniu, ale gotowa bronić swoich wartości jak łabędzica swoich piskląt. Wojciech Kapuścik z Wrocławia to rycerz, dusza wojownika z Wielkiej Wyspy. I Wojciech Dobrzyński z Warszawy, siła spokoju i siła faktów. Na te trzy osoby i jeszcze na Piotra Radziszewskiego z Piotrkowa Trybunalskiego daję swój głos. Znam ich, wiem co zrobili, spokojny jestem, że będą działać dobrze. Co do moich pomysłów. Przy okazji wyborów do Rady moglibyśmy uruchomić i przetestować narzędzie odwołania członka Rady. Mówiliśmy, żeby było narzędzie odwołania posła, prawda? No to to byłoby, byłoby tak, byłaby to taka namiastka. Widzę to tak. Kandydat X otrzymał na przykład czterysta głosów, tym samym został członkiem Rady dwunastu. Mechanizm wyborczy po ogłoszeniu wyników zostałby ponownie uruchomiony z liczbą tych czterystu głosów na koncie kandydata X. W trakcie rocznego działania Rady każdy z czterystu wyborców mógłby w każdym momencie cofnąć swoje poparcie, jeżeli kandydat X nie wywiązywałby się ze swoich obietnic. To jednak nie koniec. Pozostali członkowie parlamentu, którzy nie głosowali na kandydata X, ale na przykład przekonali się, że on dobrze sobie radzi, mogliby z, na przykład z kogoś zrezygnować z tych, z tej dwunastki, na którą głosowali, a poprzeć kandydata X. Jeżeli by im się podobało to, co on robi. I co najważniejsze, że nowi członkowie, którzy wchodzili do, do parlamentu, mieliby tak samo czynne prawo wyborcze, jak gdyby oceniania tej rady. Czyli oni mogliby uczestniczyć po prostu, nie musieliby czekać tam nie wiadomo ile miesięcy, aż do, nowej, do wyboru nowej rady.
Określone algorytmy w tym programie informowałyby o spadku lub wzroście poparcia danego kandydata. To byłby fajny system takiego szybkiego monitorowania poparcia, tak? Także taki mobilizujący. Takie coś by się przydało w Sejmie, jak wychodził na przykład poseł Majka na, na mównicę i wszyscy go tam, że tak powiem, olewali, tak? I wychodzili z sali, on tam mówił, mówił, mówił. A gdyby się pokazało, że na przykład popiera go pięć tysięcy ludzi, to wszyscy ci, co go olewali, to olewali też tych pięć tysięcy ludzi. Kolejny pomysł to utworzenie przy Radzie grupy wsparcia z dwudziestu dziewięciu kandydatów, którzy nie dostaną się do niej. Każda z tych dwudziestu dziewięciu osób wybrałaby sobie jednego lub kilku członków Rady, którym chciałaby pomagać. Jest to duży potencjał, jest tyle ludzi chętnych do pracy. A pracy będzie dużo, mamy tych właśnie dwadzieścia dziewięć gotowych serc do działania. Teraz jeszcze kilka moich przemyśleń. Skoro naszym celem jest bezpośrednie decydowanie o naszym majątku, czyli Polsce, to konieczne jest działanie oświatowe na poziomie osiedli i gmin, umacniające poczucie włas- współwłasności. Na swojej gminie się przekonałem, że niektórzy ludzie nie czują tego, że to jest ich coś tam. Ktoś mądry powiedział, nie ma wolności bez własności. Mając to na uwadze, propaguję i wdrażam zasady W I U, czyli weta właścicielskiego, inicjatywy ustawodawczej i wiążącego referendum. Na poziomie właśnie swojej gminy korzystam z możliwości współpracy z niektórymi radnymi i urzędnikami w realizowaniu społecznie użytecznych pomysłów. Oczywiście jest to poparte też głosem, głosem ludzi, którzy chcą się w to angażować. W moich działaniach świadomie unikam używania sformułowania obywatel, a także wyrażenia ruch oddolny. Już tłumaczę z jakiego powodu. Słowo obywatel, a ponieważ interesuję się słowotwórstwem, to to słowo mnie boli trochę. Słowo obywatel jest pochodzenia czeskiego, zawiera w sobie rdzeń bywa, a to oznacza czasowość, niestałość. Dodatkowo dla mnie to wyrażenie jest takie, źle pamiętam, źle je pamiętam, ponieważ zomowcy tutaj we Wrocławiu, to jak nas zatrzymywali, to z, takim, z taką butą, nie? Obywatelu, tak wiecie, tak, tak, że tak się zwracali. Także to we mnie to siedzi. Ja wtedy miałem szesnaście lat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, no i byłem członkiem Zakładowej Solidarności, także byłem waleczny, chociaż nie aż jakiś tam bohater. A teraz naszym orężem jest słowo. I słowa mają moc, to każdy wie, jak gdzieś tam ktoś usłyszał jakieś słowa o miłości, czy tam obrażenia, to wie, co się dzieje w człowieku, tak? Jak nasza, nasze ciało reaguje. I właśnie to samo dotyczy słowa właściciel. Jest to rdzennie polskie wyrażenie zawierające w sobie istotę wolności. Zbudowane jest z dwóch członów. Właść, ci i ciel. Oznacza własność swojego ciała. Jest to jednoznaczne stwierdzenie, że właściciel nie jest niewolnikiem. I tu się kłaniam Tadeuszowi Strzępkowi, który propaguje właśnie maci mowę naszego Szukalskiego. A maci mowa piękne sformułowanie, ponieważ to matki uczyły dzieci mówić, tak? Czyli matka dzieci, potem dziecko swoje dzieci, dlatego maci mowa, maci. Piękne. No właśnie, i teraz yy, wielu urzędników i funkcjonariuszy państwowych lekceważy nas i nie traktuje należycie. Warto przegłosować pomysł, czy oni powinni się do nas zwracać w formie właścicielko-właścicielu. To jest na, działa na podświadomość. Myślę, że jak taki funkcjonariusz by się tak zwracał, to on by to rozumiał, kogo ma przed sobą. Czyli byłoby to odzwierciedlenie rzeczywistych relacji społecznych. Biorąc powyższe pod uwagę, mówiąc o ruchu oddolnym, używamy wgranej kliszy deprymującej nas poprzez oddziaływanie na podświadomość. Skoro jesteśmy właścicielami Polski, to jesteśmy ruchem właścicielskim. I z pewnością nasze miejsce jest na górze, co potwierdza artykuł czwarty Konstytucji Polskiej, na który się tyle patriotów powołuje. Czyli my nie mówmy, że jesteśmy na dole, bo to tak jak się dziecku mówiło, które ma biec y, gdzieś tam, a ty jesteś słaby, jesteś, może być ostatni, to jest deprymujące, to od razu człowieka gasi.
I taki okupant z chęcią by nam tak właśnie wgrywał na podświadomość. Ja jesteście na dole, oddolni, zanim się dostaniecie gdzieś tam, będziecie walczyć z górą. To wszystko jest inżynieria, inżynieria taka spo, powiedzmy społeczna. Ja od dziesięciu lat jestem członkiem zarządu dużej wspólnoty mieszkaniowej we Wrocławiu i to doświadczenie wskazuje, że wspólnotę narodową można ogarnąć podobnie jak wspólnotę mieszkaniową. Naród jako właściciele wyłania spośród siebie reprezentantów, czyli Sejm, a wspólnota mieszkaniowa wyłania spośród, spośród siebie zarząd, który reprezentuje tą wspólnotę, ale nie ma tyle mocy, co, co wspólnota, czyli wszyscy właściciele. I to jest ta różnica, która jest teraz. My wybieramy Sejm, a Sejm ma smak głęboko, tak? Bo poseł już nie może być sterowany przez ludzi, którzy go wybrali. To jest absurd w ogóle. No i Sejm działa, Sejm spośród siebie, znaczy nie tyle spośród siebie, Sejm ma zatrudnić zarządców do zarządzania majątkiem, tak jak, czyli administratora. A u nas jest tak, że Sejm wybiera rząd, a ten rząd wszystkim rządzi, nikogo się nie pyta o zdanie. To jest, to jest po prostu wszystko postawione do, do dołu głową. To jest abstrakcja. No i ona, o najistotniejszych wydatkach inwestycyjnych decydują właściciele, bo to oni wszystko finansują, tak jak my. My płacimy podatki, nasz jest cały majątek, a my nie mamy za wiele do powiedzenia. Stąd weto, inicjatywa ustawodawcza i referendum to byłyby takie narzędzia, które by ożywiły tą, ten artykuł czwarty Konstytucji. No, ale to jest właśnie dużo pracy. Ale jest szansa, bo ten parlament byłby właśnie świetnym narzędziem do takiego zarządzania. I na koniec jeszcze kilka słów o wadach i utrudnieniach, które ograniczą moje potencjalne działanie w Radzie. Jestem gadułą i jeżeli w Radzie byłaby potrzeba korzystania z gadacza, przekonywacza, wymyślacza, to powinienem podołać. Gorzej jest z jakimiś tam realizacjami, to, to już nie mam takiej smykałki do tego. To już musiałby być ktoś, kto jest twardy, taki bierze sobie na kurs, ma to zrobić i to robi. No niestety, tak? Mówię szczerze, jak jest. Obecnie, ale czasami, jak to mówią, jak to mówił dziadek mojej żony, gadaj gębą, a pieniądze będą, czyli też się da. Obecnie z powodu zamykania gospodarki mój warsztacik bankrutuje, no niestety taka prawda, po trzydziestu latach pracy, kryzysy mnie tam, w dwa tysiące dziewiątym to mnie nie złamało budowlany, w dwa tysiące czwartym mnie nie złamał, nie złamała mnie, że tak powiem, decyzja rządu, bo przecież wszystko pozamykali. Akurat mój warsztat, robiliśmy karty menu do restauracji, jakieś tam akcesoria ślubne, dla szkół, dla urzędów, wszystko jak odciął. dwa tysiące dwudziesty rok to tragedia, a ten w tym się nie dało odrobić, także niestety zostałem bez pracy, można powiedzieć. Ja właśnie staram się teraz znaleźć jakieś zatrudnienie, żeby się utrzymać. Janusz Zagórski uczciwie informował, że członkowie Rady muszą mieć swoje własne środki finansowe na ponoszenie kosztów związanych z podróżami i imprezami. Niestety ten wymóg może mnie zdyskredytować jako kandydata. Jak to mówią, cóż, jeszcze się taki nie urodził, który by wszystkim dogodził. Akurat czasowo nie spełniam takich oczekiwań. I na koniec dość istotna informacja. Jestem zwykłym, szarym człowiekiem, jakich są miliony w Polsce. I dla ludzi, którzy czują się tak jak ja, zrobiony na szaro przez te trzydzieści lat, utworzyłem, grup, utworzyłem grupę szaramasa kropka p l. Taki zakątek, żeby gadać nie o polityce, tylko o konkretach, co zrobić, żeby właśnie się uwolnić od tych partyjniaków. I jestem też od urodzenia bezpartyjny i takim chcę pozostać. A co się będę wyłamywał, skoro w Polsce jest trzydzieści osiem milionów bezpartyjnych? Tak, wszyscy partyjniacy razem wzięci to tylko niecałe dwieście tysięcy. Tu się mogę z każdym założyć, że tak jest. dwieście tysięcy to warto sprawdzić. PiS ma około trzydzieści osiem tysięcy, tam P O trzydzieści chyba trzy pięćset, P S L miał sto tysięcy i te pomniejsze partyjki, to, to wszystko jest taka, wiecie, popierdółka.
I nasze zwycięstwo zależy tylko i wyłącznie od tych milionów bezpartyjnych Polek i Polaków, którzy, zrozum- którzy zrozumieją, jak są manipulowani przez te elity partyjne. Dziękuję Januszowi Zagórskiemu i wszystkim zaangażowanym ludziom za tyle włożonej energii w łączenie Polaków. No i tak na sam koniec to powiem, <clears throat> że z racji swojego wykonywanego zawodu jako introligator, to swoją drogą tłumaczy się tak jak introligare, czyli zszywać, wiązać. No ja naprawiam książki, wią-, naprawiamy, nie tylko ja sam, ale przez wiele lat mieliśmy tam, przez trzydzieści lat to mi przewinęło się kilkadziesiąt osób przez naszą firmę, czyli ktoś się mnie zapytał, co ty zrobiłeś dla Polski? No dałem miejsca pracy ludziom, ze swojej wiedzy, ze swojego majątku. No, tak a propos. No i introligator, czyli zszywać, wiązać. Dostaniemy jakąś starą książkę, kartki są rozsypane, poudzierane, często, często nawet nie wiadomo, jak to poskładać. I ja tak uważam, że nasza Polska jest w takim stanie, że właśnie jak taka stara książka, gdzie jest fajna treść, tylko trzeba poukładać, żeby dało się to odczytać, kartki posklejać, połatać, zszyć, od, oprawić w deski i żeby się trzymała na następnych kupę lat. Także kupa roboty jest przed nami, da się to zrobić, no bo czemu nie? No zbliża się taki czas, że to pokolenie tych, że tak powiem, twardogłowych, no po prostu idzie na wieczny odpoczynek. Bo często tak było, jak umierali wielcy, że tak powiem, uciskacze, to, to wtedy się szykowały zmiany. No a szczególnie wy młodzi, to ja też kiedyś byłem młody. Miałem szesnaście lat, jak powstawała Solidarność. Człowiek był napompowany ideami. Tu za moim oknem ludzie zrywali kostki brukowe, rzucali, bo tu na Witolda była jednostka ZOMO, to rzucali w te suki, w te polewaczki. Każdy chciał, żeby było lepiej. Minęło trzydzieści lat i jedna partia, druga partia. I oni się tylko bawią, oni się myślą o sobie. Także nie liczcie na to, że ktoś za was coś zrobi. I tu popatrzcie się na nas, takich dziadków siwych już, co niektórych, i zaufajcie, że my chcemy dla was dobrze. Znajdźcie czas na to. Serdecznie dziękuję. Pozdrawiam.